Pamiętam jak dziś, byłem DJ-em w jednym ze studenckich klubów w Warszawie i przyszedł do mnie, do tak zwanej dziupli DJ-skiej, menadżer zespołu Top-One z taką właśnie płytą. I mówi: Tomek, mamy tutaj przebój Ciao Italia, jak mógłbyś go grać? Może chwyci, może ludzie będą się bawić. Rzuciłem płytę na gramofon, po paru minutach zagrałem Ciao Italia i okazało się, że cała sala śpiewa i cała sala tańczy. Tak się zaczęła kariera zespołu Top-One. Ja dzisiaj przypomnę Wam właśnie piosenkę z ich pierwszej płyty Ciao Italia i Top One.
Ciao, ciao Italia, ciao arrivederci. Jeszcze głośniej! Ciao, ciao Italia, ciao arrivederci. Razem! Ciao, ciao Italia, ciao arrivederci. Ciao, ciao Italia, ciao arrivederci. Uwaga! Ciao, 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 ali, ciao, ciao, jeszcze raz, ciao, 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 ali, ciao, ciao, ali. A kiedy wiatr z zielonych zejdzie wzgórz, ty kamyk z plaży, zamień słowo wróć. To znowu lot, och, czy to łzy, oddali się ląd, zostanie Że ja wszyscy!
Uwaga!
Ciao, ciao Italia, ciao arrivederci.
Prawa strona!
Ciao, ciao Italia, ciao arrivederci.
Jeszcze!
Ciao, ciao Italia, ciao arrivederci. Ciao, ciao Italia, ciao arrivederci.
Słyszysz, koncert jeszcze trwa, to morze i wiatr. Gdzieś w tym tle byłem kiedyś ja. Teraz pusty już port, pusty brzeg. Ktoś z nas
Uwaga, wszyscy razem!
Hasta la vista! Ciao, ciao Italia, ciao arrivederci. Ciao, ciao Italia, ciao arrivederci.
Jeszcze!
Ciao, ciao Italia, ciao arrivederci. Ciao, ciao Italia, ciao arrivederci. Ciao.
Italia, la la la, ciao Italia, ciao Italia.
Ciao, ciao Italia to był niezapomniany wielki przebój zespołu Top-One. A ja mam teraz dla Was niespodziankę specjalne. Łączę z Pawłem Kucharskim. Halo, halo Paweł.
Witaj Tomku, witam wszystkich telewizów legendarnego już programu Disco Relax. Chciałbym Wam ogłosić wielką niespodziankę i wielką sensację zarazem, ponieważ zespół Top-One po wieloletniej, prawie 17-letniej przerwie wydawniczej wydał album pod tytułem After Silence. Na ten album składają się aż dwie płyty i na tych dwóch płytach znajdziecie aż 29 piosenek. Tą płytę możecie już wypatrywać praktycznie wszędzie, w hipermarketach, na stacjach benzynowych. A dla zachęty chciałbym Wam w tej chwili przedstawić piosenkę, która znajduje się właśnie na jednej z tych płyt. Nazywa się ona To moje miejsce. Zapraszam.
Zachód gładzi słońcem piach, szum jak dawniej taki sam. Fale ciepłych wspomnień unoszą mnie. Za horyzont odszedł czas tych beztroskich młodych lat. Dziś wehikuł serca przyspiesza bieg. Pierwsza miłość, jak wina smak, w starym porcie zatrzymał się czas. To moje miejsce, mój czas, to moja przystań, to moje serce, mój świat. Wracam jak ogień, to moje miejsce, mój czas, to moja przystań, to moje serce, mój świat. Nad morzem wspomnień. Tuż przy molo ten sam klub, pięknych dziewczyn zawsze tłum. Słodka magia nocy, rozmów po świt. Prosta radość, uczuć żar, W duszach przyjaźń grała nam. Czy się coś zmieniło? Właściwie nic. Dawna miłość, jak wina smak. W starym porcie zatrzymał się czas. To moje miejsce, mój czas. To moja przystań, to moje serce, mój świat. Wracam jak ogień. To moje miejsce, mój czas. To moja przystań, to moje serce, mój świat. Nad morzem wspomnień. To moje miejsce, mój czas. To moja przystań, to moje serce, mój świat. Wracam jak ogień. To moje miejsce, mój czas. To moja przystań, to moje serce, mój świat. Nad morzem wspomnień.
Jak sami widzicie i słyszycie, zespół Top-One nie zmienia stylu od lat, czyli najnowsze nagranie To moje miejsce utrzymane jest w takim klimacie lat 90. Grupa Top-One, a teraz mam dla Was, właśnie, bo ja spojrzałem na płytę, bo jeszcze gra Top-One, ale ja mam dla Was przebój tygodnia. Kto zwyciężył? Kochani, już za chwilę wszystko się wyjaśni, ale wcześniej przypomnijmy sobie 6 propozycji w takim telegraficznym, błyskawicznym skrócie.